Dobra, hej, witajcie ludzie, to jest kolejny odcinek Ne- Nexosa, kolejny odcinek Nexosa, teoretycznie tak, teore- teoretycznie tak, kolejny odcinek Nexosa, gdzie gramy sobie w, gramy sobie w Gothica. Gothica jedynkę, legendarną część, tylko przydałoby się tutaj troszeczkę dźwięk zmniejszyć. Efekty i mowy, głośność muzyki, powinno być teraz ok. E, dostaliśmy ostatnio zadanie od jednego z tutaj z tych balów. E, te, ten tutaj koleś dał nam próbki, to jest ten bal Ka Kang, Kagn, Kagan, whatever, jak on tam się nazywa. Musimy rozdać próbki po prostu tutaj po, po tym.
Czekaj.
Porozmawiajmy.
Czego ode mnie chcesz?
Jesteś tu nowy, co? Od razu zauważyłem. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Mógłbym ci pokazać, co w trawie piszczy. Przede wszystkim musisz uważać, z kim rozmawiasz. Widzisz tego faceta tam, przy ognisku? To bacz, strzeż się go.
Okej, dobra rada.
A co z nim jest nie tak?
Ma paskudny nawyk napadania nowo przybyłych. Na twoim miejscu unikałbym go jak ognia.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy. A co chcesz wiedzieć?
Otwieranie zamków, kradzież i te sprawy, no dobra. Nic ciekawego, czekajcie, musimy iść i teraz...
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Bacz. Dobra, jest ten, jest ten koleś Bacz. Chciałem, chciałem zobaczyć, co, co stać, co, co, co... Zaraz no pogadamy z nim. Bacz, przestań pić tą ryżówkę, stary. Chodź tu.
Cześć, kim jesteś?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie twój interes. Nie podoba mi się twoja gęba.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dobra, nie zaatakował mnie, jest dobrze. Jest dziesięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć jest. Jest dziesięć na dziesięć, na razie jeszcze żyje.
Chciałbym być teraz w jego skórze.
Okej, wilk. Hmm.
Kiedyś takie sprawy załatwiały się.
Hmm, kwestia, kto, kto by chciał tego ziela. Bo tak patrzę, teraz nikt by nie chciał. No chyba, że mam szkodnikom dawać. Najemniki jakieś. Yy...
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Czemu nie? Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Pogadaj jeszcze z resztą chłopaków. Oni pewnie też będą zainteresowani.
Okej, dobra. Sprzedałem. Kosa! Kosa, kosa, kosa!
Wszystko w porządku?
Jeszcze jest cicho.
Jeszcze?
Jeśli szkodniki nie przestaną atakować konwojów ze starego obozu, Gomez w końcu się wścieknie i zapuka do naszych bram. I będzie niezła zabawa.
Czy w obozie dochodzi do jakichś spięć?
Chłopie, co chwila są jakieś problemy. Szkodniki robią, co im się żywnie podoba, a my musimy pilnować magów i całego obozu.
Dziękuję bardzo za dotację. Przepraszam właśnie Krzysztofie. Krzysztof Warne, Wa-, Warner, Warner, dobrze. Zainspirowałeś mnie do grania w WoWa. Od trzech dni gram Hunterem level trzydziesty. Dziękuję ci bardzo za dotację i życzę ci oczywiście powodzenia w dalszych przygodach. Przepraszam, przepraszam, bo ja tu nagrywałem, tu gotiki, tu coś tam, sryki i, i, i mi wypadło. Przeczytałem to i nie wiem, nie podziękowałem. Przepraszam cię, to jest bardzo, bardzo złe z mojej, z mojej winy. Dziękuję bardzo, dziękuję. Ech, przepraszam jeszcze raz. Dobra.
Chciałbym zostać najemnikiem i pracować dla magów.
To nie takie trudne. Jeśli jesteś gotów do walki za naszą sprawę, Lee na pewno cię przyjmie. Ale szanse na zostanie najemnikiem mają tylko ludzie biegli w posługiwaniu się mieczem. Jak z tym u ciebie?
Cóż,
Tak właśnie myślałem. Jeśli myślisz o tym poważnie, porozmawiaj z Gornem. On kiedyś szkolił nowo przybyłych.
A, Gorn! Gdzie jest pan kurwa popcorn?
Może ci się poszczęści i Gorn zechce cię uczyć.
Dobra.
chcesz trochę bagiennego ziela?
Jasne, masz tu dziesięć bryłek rudy. Jakbyś miał jeszcze kiedyś trochę ziela, no wiesz.
Dobra. Rozdałem już dwie łodyżki.
Mam już dość tej paplaniny.
Jeszcze mam osiem łodyżek. Muszę pooddawać. Czy ty byś chciał?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Wyglądasz jak Torlof. Hmm.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
A, myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Lecimy!
Jasne, masz tu dziesięć bryłek rudy.
Cześć, Najger!
Jakbyś miał jeszcze kiedyś trochę ziela, no wiesz.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Okej.
To nie mój...
To jest Torlof. Patrzcie, no, no dwaj bracia.
Kim jesteś?
Nazywam się Torlof. Brałem udział w buncie załogi na pokładzie królewskiego okrętu. To chyba nie był najlepszy pomysł. Większa część załogi była po stronie kapitana. W ten sposób wylądowałem tutaj.
Mhm.
Chciałbym do was dołączyć.
Lee przyjmuje tylko najlepszych ludzi. Możesz mi wierzyć. I dopóki nie będziesz jednym z nich, radzę ci dobrze żyć z Laresem i jego zgrają. Jeśli chcesz dobrą radę, chłopcze, spróbuj zwinąć coś ze starego obozu albo starej kopalni. Kiedy chłopcy uznają, że nie przepadasz za Gomezem, przestaną ci sprawiać kłopoty.
A jak mam to zrobić?
To jest też dobra rzecz.
Najpierw musisz zyskać ich zaufanie, a potem będziesz mógł ich zrobić w konia.
Kajs, dziękuję za subskrypcję, witam cię. Witam cię bardzo serdecznie, Kaj, Kajsiku. Dziękuję za odnowienie suba, witam cię po raz kolejny. Piąteczka. Okej, ziele, ziele, oddajmy ziele.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Jasne, masz tu dziesięć bryłek rudy.
Reign of Kings nie wiem, czy będzie.
Jakbyś miał jeszcze kiedyś trochę ziela, no wiesz.
Zobaczymy, zobaczymy. Najemnik.
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Wszyscy tutaj palą bagienne ziele w tym obozie?
Czemu nie? Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Pogadaj jeszcze z resztą chłopaków. Oni pewnie też będą zainteresowani.
Dobrze, Jacku Kopczyński z pogrubionym głosem. Chyba. No przestań to żłopać, stary, już.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Jasne, masz tu dziesięć, jakbyś miał...
Dobra. Trochę porozdawałem. Tutaj jest pan kurwa popcorn. Krzykacz. Będziesz chciał mnie bić? Mam nadzieję, że nie. Zapiszę lepiej. Jego imię nie wskazuje na to, żebym miał jakieś dobre układy z każdym, ze wszystkimi.
Co słychać?
Spadaj!
Okej. Spoko.
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Spoko. Ale mnie zbył.
Czemu nie? Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy.
Dobra. Zaraz pogadamy z Gornem. Jest i Gorn! Na, nasza legenda streamowa.
Chcesz trochę...
Dobra.
Hej, nowa twarz!
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
Kosiek się bolcuje tam.
Czym się zajmują najemnicy?
Lee zawarł z magami umowę. Zatrudnia najlepszych wojowników z całej kolonii, czyli nas. Pilnujemy, żeby nikt nie przeszkadzał kretom w pracy i dbamy o bezpieczeństwo magów. Magowie natomiast przygotowują plan, który pozwoli się nam stąd wyrwać. Jako wynagrodzenie otrzymujemy trochę rudy.
Okej.
Czy w obozie są jeszcze wolne miejsca? Czy będę musiał wykopać kogoś z jego chaty?
Chyba będziesz musiał. Jeśli naprawdę chcesz to zrobić, zacznij od krzykacza. Złapał dla siebie chatę przy samym wejściu do jaskini. Była pusta, ale tak naprawdę należała do nas.
Nas?
No nas, najemników. Najemnicy i szkodniki starają się nie włazić sobie w drogę. Ludzie Laresa nie mają wstępu do tej części obozu. W sumie to drobiazg, ale sukinsyn nie zapytał nawet o pozwolenie.
Się kręci.
Tym szkodnikom nie można pozwolić na zbyt wiele, bo zrobią się nie do wytrzymania.
Co mam zrobić, żeby zostać członkiem nowego obozu?
Musisz trochę popracować nad swoimi umiejętnościami bojowymi, zanim Lee zgodzi się cię przyjąć. Nieważne, w jakiej broni się specjalizujesz, byleś był w tym dobry.
Kupuj Reign of Kings, stary.
Oprócz tego powinieneś mieć chociaż ogólne pojęcie o życiu w kolonii, układach między obozami i takie tam. Jeśli nie interesują cię inne obozy, spróbuj na początek dołączyć do szkodników. Na zostanie najemnikiem jeszcze przyjdzie czas. Do zobaczenia!
No dobra. No dobra, czy z tym kolesiem teraz możemy tego krzykacza tutaj jebnąć jakoś? No dobra, okej. Idźmy jeszcze po ten, troszeczkę porozdawać tego, tego. Tego ziela jeszcze porozdawajmy, zaraz, zaraz ten.
To nie było zbyt mądre.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Szkodnik. Może szkodniki będą chciały też jakieś. Hmm.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Dam ci za nie...
Dobra. Czyli, aha, czyli najpierw zostaje się szkodnikiem, później najemnikiem, tak? To tak jak najpierw strażnikiem było w dwójce, a później dopiero tym, paladynem, tak?
Chcesz trochę bagien...
Dobra. Okej, rozumiem. Ścisz trochę grę albo podgłośnij mikrofon, bo jakoś tak w grze w, ten. Znaczy ja wiem, że gra jest, gra jest głośniej, ona ma być głośniej. Ja jestem tutaj tylko tłem tak naprawdę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Gra tutaj jest... Gra tutaj jest mistrzem.
Niektórzy nigdy...
Panie szkodniku, pan chce ze mną porozmawiać? Mam dla pana ziele.
Mam przy sobie...
Gdzie? Nie widzę żadnego.
Dobra, chyba już wszystkie rozdałem, nie? Czekajcie, zobaczymy. Żeby być pewnym, żeby tam... Amulet martwego strażnika. Nazywał się Nek. No, załóżmy sobie go. Pierścień mocy, bonus do siły. Dobra, tutaj już chyba wszystko. Dobra, bryłka rudy. Dobra, mam sto bryłek rudy w takim razie. Możemy teraz chyba iść i oddać to zadanie tutaj. dziewiętnaście. Proszę pana.
Rozdałem już całe ziele.
Pierwsi klienci zaczęli się już do mnie zgłaszać. Wykonałeś kawał dobrej roboty. Co chcesz dostać jako wynagrodzenie?
Twoje zwoje wydają się ten. Pomóż mi dostać się do bractwa. Wezmę sto bryłek. Co, co radzicie? Ja bym wziął chyba sto bryłek. Ja chcę dołączyć do tego obozu swoją drogą, więc wydaje mi się, że opcja dołączenia do drugiego obozu. O mój Boże. Ofi-, official, official Yauni. Yauni? Dobrze mówię? Official Yauni? Dziękuję bardzo, official, dziękuję bardzo. Witam cię w gronie subskrybentów, zaraz będziesz, kurde, no prawie byłbyś dziewięćdziesiątym subskrybentem, ale w każdym razie dziękuję ci oczywiście za subskrypcję. Eee, subhype, subhype, kurczę, dziesięć minut, sto bryłek. Ja myślę, żeby sto bryłek wziąć, bryły.
Wezmę sto bryłek rudy.
Proszę bardzo.
Dobra.
Dobra, mam dwieście bryłek rudy w takim razie. Czekaj, co ty? Pomóż mi. Ale pokaż mi, co masz do zaoferowania. Jauni, tak? Jauni? Official Jauni. To mam, do, mam, mam, mam mówić Jauni, tak? Okej, dobra, dobra. Nexus, weź coś innego, to jest nudne. No nie, no to, to, jest, to jest klimat, to jest klimat, to jest kurde gra niesamowita. Dobra, teraz musimy nauczyć się posługiwania, e, no, no bicia, bicia się, to, to od razu nam się przyda. sto bryłek rudego, no bryłki rudego, czyli teoretycznie można to równie nazwać kubką, kupa rudego. Kupa rudego jest niebieska. Dobra, Kord, chodź, nauczysz mnie.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja. Zanim jednak poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawi. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie... A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia. Ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
Dobra.
Jeśli szukasz...
Nie, nie, spokojnie, pany. Dobra, jest. Gdzie te osiemset ludzi, co tu było wcześniej? Ja nie wiem, no tutaj porobiłem. Nice, dobra. To już teraz na nauczyłem się tak fajnie machać mieczem? Zajebiście, dobra. Teraz ponoć mam iść do karczmy. Nie wiem po co, ale no dobra. No przejdźmy się do karczmy. Ktoś tam coś nam mówił o tej karczmie. O kurde, czekajcie, bo coś tutaj mi tutaj bzyczy. Tylko co to bzyczało? Aha, dobra, to nie... Okej, dobra, to jest co, co innego. Przejdźmy się do karczmy. Oby mi tutaj mordę nie obili w tej karczmie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno A dokąd
To nie mój problem.
Musi być jednak ziarno prawdy.
to się wybieramy?
No, do środka?
Nie żartuj.
Nie chciałbym być teraz jego skórze.
Silas wpuszcza do siebie tylko krety i szkodniki.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jej! Dziękuję bardzo, Krzysztofie. Witam cię oczywiście w gronie subskrybentów. Dziękuję bardzo. Jesteś dziewięćdziesiątym subskrybentem.
Nie chciałbym mieć jego skórze.
Yeah! Dziękuję. Osiągnęliśmy super cel.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Dziękuję za dotację, Krzysztofie. Dziękuję za subskrypcję. Mam nadzieję, że mój content ci się po prostu podoba. Dziękuję bardzo jeszcze raz. I piąteczka.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Okej, jedziemy dalej, bo ja tutaj nagrywam tak trochę dziwnie, ale dziękuję bardzo, dziękuję.
To się chyba nigdy nie skończy.
Kanapeczki dla tego pana.
Mam już dość tej paplaniny.
Jestem kretem i chcę się napić.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Rzeczywiście wyglądasz mi na jednego z tych brudnych szczurów.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Właź! To się już...
Okej.
Tylko zachow...
No i co tutaj?
Może?
Mordrag jest tutaj, o.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Może?
Lares ma dla ciebie wiadomość.
Czego chce?
Od razu
Interesują go
Kiedyś takie sprawy załatwiało
wiedziałem, że będą
ostatnie wydarzenia w obozie sekty.
się inaczej.
Mam ci przekazać, że to twoje zadanie.
Mam wrażenie, że ten problem sam się wkrótce rozwiąże.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Hmm.
To się już więcej
Naprawdę
A jeśli jest?
nie powtórzy.
To nie było zbyt mądre.
chciałbym porozmawiać z którym...
Każdy kurier magów ma przy sobie magiczną pieczęć, dzięki której
W dzisiejszych czasach na nikim nie
Czekaj, lepiej się
może wejść do zamku.
można polegać.
Że
w nic nie pakować.
Gdybyś był jednym z nas, mógłbyś taką zdobyć.
to się już więcej nie powtórzy.
Okej. Dobra, Mordrag.
Przybywasz z wolnej kopalni, tak?
Zawsze to samo.
Tak. Skąd wiesz?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Co ten koleś?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Cat Cypher.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Chcę z tobą chwilę porozmawiać.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Może?
Nie przyszedłem tutaj, żeby gadać.
O ty nierozmowny. Taki nierozmowny, patrzcie go. Co za kurde ten.
Nie chciał...
<laughs> Co za Marta, jesteś straszna, wiesz?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Chcę z tobą...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie przyszedłem.
Pewnie masz rację.
No come on. Senian.
Zawsze to samo.
To nie mój problem.
Dobra, on chyba nie chce rozmawiać rzeczywiście.
Pogadajmy.
Dobra, tutaj jest ten... Właśnie, jest ten bal.
Mam już dość tej paplaniny.
Nie wyglądasz mi na zbyt zadowolonego.
Zawsze to samo.
Bo nie jestem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jestem najebany.
Muszę się pozbyć dużego ładunku ziela.
Sprzedajesz towary z obozu bractwa?
Myślałem, że to się skończyło już dawno
Tak, ale nie
W
temu.
idzie mi najlepiej.
dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co? To się chyba nigdy nie skończy.
Hmm.
Niektórzy nigdy się nie
Tylko
Mógłbym ci pomóc
nauczą.
zachowaj to dla siebie.
sprzedać to ziele, oczywiście za drobną
Inni nie powinni wiedzieć.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
prowizję.
Zapomnij o tym. Nie jestem aż tak pijany. Dałbyś nogę z całym towarem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pewnie masz rację.
Hmm, co robimy?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Upijamy go dalej, czy, czy mówimy, że ma ten?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Albo, albo ten. Hmm. Trzeba wspomagać obiecujących youtuberów. Dziękuję, subujcie. Co za Marta. Cześć Matykos, to co? Upijamy go dalej, czy mu mówimy, że
Kiedyś takie sprawy
Ludzie zawsze
ma, że ma ten?
załatwiało się inaczej.
Hmm. Teraz upij go,
Mam już
Czekaj, lepiej się w nic nie
upij go.
dość tej paplaniny.
pakować.
Prawda mam go upić?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Czekajcie, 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 czekajcie.
Pewnie masz rację.
Za zapiszemy sobie.
Jeśli myślisz, że...
Bo kto wie, co tutaj ten. Możemy, zobaczymy, na, na parę sposobów najwyżej to zrobimy. Wydaje mi się, że, że to z tym, tym
Czekaj!
Od razu
gościem.
Lepiej się w nic nie pakować.
wiedziałem, że będą kłopoty.
Upij drania, zakochaj w sobie.
Proszę, łyknij sobie. Ja stawiam.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Dzięki, kolego.
Inni nie powinni wiedzieć.
Twoje zdrowie.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Okej. Ryżówka.
To nie było zbyt mądre.
Łoisz to.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
I tak jest najebane.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Sam pomyśl. Dasz mi ziele i podzielimy się zyskami.
Ludzie zawsze gadają.
Nie, jakoś sobie poradzę.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Zawsze to samo.
Czekajcie, bo ja już chyba alkoholu nie mam, nie?
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie mam piwo, mam.
Mam już dość tej paplaniny.
Dobra, trzeba mu powiedzieć, żeby ten...
Może?
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Trzeba mu powiedzieć o tym, że ma przejebane.
Wiesz co? Masz nieźle przechlapane.
Zawsze to samo.
Baal Kagan znajdzie sobie kogoś innego na twoje miejsce.
Od razu wiedziałem, że będą
Co?
Niektórzy
Na
kłopoty.
nigdy się nie nauczą.
potęgę śniącego! Muszę się koniecznie pozbyć tego towaru.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pewnie masz rację.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Sam pomyśl. Dasz mi ziele i podzielimy się zyskami.
Stary, muszę koniecznie sprzedać ten towar.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Chyba nie chcesz mnie wystrychnąć na dudka, co?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Masz moje słowo.
Dobrze, oto ziele.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Powinieneś za nie dostać jakieś czterysta bryłek. No to będzie po dwieście bryłek na głowę. Zaczekam na
Ludzie zawsze gadają.
W tej historii
ciebie tutaj. Wróć,
Myślałem, że to się
musi być jednak
jak tylko
skończyło już
ziarno
uda ci się
dawno temu.
prawdy.
sprzedać towar.
Wiesz, kto może tutaj kupić większą ilość ziela?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Tylko
Gdybym wiedział, sam
inaczej.
zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
bym je dawno sprzedał, nie sądzisz? Poczułem się lepiej po pozbyciu się tego ziela, wiesz?
Hmm.
Pewnie masz rację.
No dobra.
Zawsze to samo.
Koleś jest...
Pogadaj.
Okej. No dobra.
Zawsze to samo.
Od razu
Niektórzy nigdy się
Sylas!
wiedziałem, że będą kłopoty.
Cześć Sylas!
nie nauczą.
Jak leci?
Jest i Sylas.
Świetnie. Sprzedajemy tu naszą ryżówkę za parę bryłek rudy.
Mam już dość tej paplaniny.
Da się z tego wyżyć. W końcu co innego mogą chłopcy zrobić z ciężko zarobioną rudą?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
No teoretycznie to dobry pomysł na rozkręcenie biznesu.
To samo.
Ludzie zawsze gadają.
Na rozkręcenie biznesu to dobry pomysł.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Są szkodniki.
Tylko zachowaj.
Tutaj są szkodniki, okej. Dobra, to co robimy teraz z, ty, z tym zielem?
Ludzie zawsze gadają.
Hmm. Yy, Michałek, ja, ja już to pobrałem, tylko u mnie to nie działa, dlatego prosiłem o kogoś, kto umie takie rzeczy robić, żeby zrobił to dla mnie.
Jeśli myślisz...
Po prostu wziął, zmodował mi go i wysłał, spakował mi tego Gothica i gdzieś wysłał, kurde.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Czy coś w tym stylu. Ehm. Trzyma się Karceninku, cześć, cześć. Dobra, jest ktoś, kto, kto ogarnia tutaj?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Hmm, kto może ten? Balkagan. Dobra, czekaj. Zaraz, czekajcie. Porozmawiamy z Laresem. Hmm.
Napiszemy dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Come on. Co mi dokładnie potrzeba, żeby ktoś mi zmodował tego Gothica, bo mi po prostu nie, coś nie idzie modowanie, jakiś ten A T P, znaczy, znaczy wiesz, H D mody jakieś wgrać te sprawy.
Mam dla ciebie czterysta bryłek.
Lepiej przelicz jeszcze raz.
Hmm. No dobra. Kto mógłby kupić więcej tego zielska? Czekajcie, gdzieś tutaj są questy. Chata krzykacza, handlarz zielem. Nowicjusz kręci się w pobliżu karczmy, że nie trzeźwy dniami, tylko jak to zrobić? Bo Isidro ochoczo przyjął trunek, ale mimo to nie chce ten, bo, bo w innym... No dobra, okej. Horacy, przyjęcie do nowego obozu. Stanie Torusa. Zaginiony strażnik. Hmm. Kasynku, wyślij mi to na Facebooka, jakbyś mógł. Czekajcie, receptura bractwa, test zaufania, przyjęcie do starego obozu właśnie. Jego wysłał, dobra, to jest to, jest to, to jest to, co, co moglibyśmy ten. Eee, tylko kto by mógł kupić więcej tego, tego towaru?
Mam.
Czekajcie. Eee, okej.
Jeśli myślisz... Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To nie było zbyt mądre.
Nie wiem, co, co tam tam. Czy jestem dealerem w ogóle? Jestem
Nie
Pogadajmy
dealerem.
chciałbym, by...
lepiej.
Swoją drogą trzeba byłoby się przejść też do tego, do, do tej kopalni i ten test zaufania wykonać. Byłoby, byłoby całkiem spoko. Hmm, to ziele masz sprzedać mieszkańcom nowego obozu. Naprawdę? Ale to mam aż pięćdziesiąt sztuk. To kurde, powiem wam, że sprzedawanie tego to jest masakra. Eee, shit.
To nie mój problem.
Jeśli myślisz...
No patrzcie, na przykład biorę tego szkodnika, tak?
Mam już dość tej paplaniny.
Gadam.
To się już więcej nie powtórzy.
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Hmm.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jestem dealerem, kurde, ziela.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To się już więcej nie powtórzy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Wyglądasz...
Naprawdę ja muszę pięćdziesięciu
Jeśli myślisz,
To nie było zbyt...
osobom to ten sprzedawać?
że... Pogadajmy lepiej o czymś innym.
God damn it.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Chcesz trochę...
W dzisiejszych
Dobra,
To nie mój problem.
czasach na
Musisz uważać na to,
bagienne ziele.
nikim nie można polegać.
co mówisz przy obcych.
Ot co?
Idiota.
Ludzie zawsze gadają.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ech. pierwszego kwietnia.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jak chcesz dołączyć do nowego obozu list kopalni, musisz dostarczyć do nowego obozu, nie do Diego.
Pewnie masz.
Tak, to wiem, to już wiem.
To nie mój problem.
Pogadajmy.
Zawsze to samo.
Aha, będę mógł tak cały, cały czas... To ja mam cały czas naprawdę tak ziele sprzedawać, jak powalone?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Pewnie masz rację.
Boże, to ja sobie chyba to poza streamem zrobię.
Mam już dość tej paplaniny.
Mam przy sobie trochę...
W dzisiejszych czasach na nikim nie
Od razu wiedziałem, że
Okej, dobra.
można polegać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wysłałem. Naucz się hyców, jak będziesz mógł od boostera.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Hyców, czyli z tych, akrobaty, tak? Akrobatyki.
Mam już dość tej pa...
No ci tutaj to kurde jarają na potęgę. Come on, szkodniku, chcesz? Masz tu trochę.
Wygląda...
Ludzie zawsze
pięćdziesiąt ziela mam tak sprzedać? Serio? Ten quest trochę... Wow. Ten quest trochę może potrwać, no dobra.
To się chyba nigdy
Musisz u...
Idziemy w takim razie do starej kopalni.
Mam już dość tej
Kiedyś takie sprawy
To jest dobry pomysł, żeby
paplaniny.
załatwiało się inaczej.
pójść. Lecimy. Dawaj ziela. I, e, jaki lepszy, Gothic jeden czy dwójka? To zależy, to jest naprawdę, to jest, tutaj jest kwestia gustów, no. Jeśli mam być szczery, obydwie gry są super, są dobre, to żeby nikt mnie tutaj nie zrozumiał źle. Natomiast ja preferuję bardziej dwójkę, bo to jest gra, od której ja praktycznie zacząłem. Więc myślę, myślę, że dlatego ten. Więc wiecie. No Gothic jeden jest, jest trudniejszy, no. No klimat klimatem, no mi się, mi się bardzo podoba na przykład dwójka, nie? Hmm. Więc mówię, no to, to takie, takie te rzeczy tutaj są. O, coś mi swędzi po ręce, coś mnie po ręce swędzi. No, lecimy, lecimy na razie do starej kopalni. Jak się nauczę akrobatyki, to dojdę tam trzy razy szybciej. Dobra, dobra, to jest, to jest, to jest właśnie podróż, to ma być podróż. Czekajcie, to od razu przy okazji sprzedam im tutaj trochę ziela.
Pewnie masz rację.
Wygląda...
Dobra. Im trochę posprzedaję tutaj. Nie wydawało mi się, że będzie można więcej sprzedać na przykład.
Mam
Ale tak nikt mi nic nie mówi na czacie, ani nic nie pomaga, kurczę. To sprzedaję tak pojedynczo. Myślałem, że będzie można gdzieś po pięć sprzedać, po dziesięć dla kogoś. Strażnik bramy. A ci się do questa nie, nie zaliczają. Idziemy. Jeziorem, tam właśnie chciałem przejść, ale bałem się, że tam przejścia nie ma, dlatego idę tędy. Pokaż mi swoje towary. <laughs> Oh yeah. Oh yeah. Zaraz zobaczymy. Dobra. Okej, ale to będzie koniec odcinka na, na YouTube. E, I zobaczymy się w kolejnym odcinku. Pa, pa. Cześć.